Jest niedziela, godzina 19:15. Rozpoczynamy bilans tygodnia. A dziś w programie najważniejsze towarzyskie wydarzenie roku. Nowy rok, nowe podatki. Jak obchodzono Boże Narodzenie na świecie? Apel papieża. Kto zostanie uhonorowany benefisem w przyszłym roku? To na koniec programu. W sali kongresowej odbyła się gala Viva Najpiękniejsi 2019, na której pojawiła się cała plejada gwiazd, tych najpiękniejszych, najbogatszych i najlepszych. Jednak niewątpliwie palmę pierwszeństwa wśród towarzyskich wydarzeń mijającego roku dzierży gala Jeha Nojparadniejsi 2019. Tegoroczna edycja odbyła się w miejscowości Gliczarów Dolny i cieszyła się niemałym zainteresowaniem. Wydarzenie poprowadził znany konferansjer i bywalec tutejszych salonów Oliwier Baniok. Laureatem tegorocznej edycji został znany artysta Krzysiek, który z wrodzoną sobie skromnością nie krył zakłopotania. Gratulujemy. Kraj. W celu zbilansowania przyszłorocznego budżetu rząd rozważa wprowadzenie kilku nowych opłat i podatków, w tym tak zwanej daniny defekacyjnej. Co to znaczy? W wywiadzie udzielonym bilansowi tygodnia premier oświadczył. Sprawa jest dziecinnie prosta. 5 groszy za siku, 10 groszy <clears throat> za kupę. Taka danina obowiązuje w szeregu innych krajów. Jak jednak wyegzekwować te pieniądze od obywateli? Do każdej ubikacji oddelegowany zostanie kontroler, który sprawdzi ilość wypróżnień. Obywatel będzie zobowiązany także do złożenia kwartalnej deklaracji. W przyszłości jednak rozważamy instalację tzw. Kałometrów, informuje rzecznik prasowy Zakopiańskiego Urzędu Skarbowego pani Monika Sula. Kontrowersyjny projekt ustawy został przyjęty przewagą zaledwie jednego głosu. Dlaczego? A nie wiem, bo akurat w kiblu byłem, oświadczył przewodniczący opozycji pan Cetyna. Co jednak z obywatelami, którzy cierpią na chroniczną s**kę zwaną w żargonie prawnym rozwolnieniem? Tacy obywatele będą mieć 3 miesiące na złożenie wniosku rozrzedzającego, co zostało określone w projekcie ustawy w punkcie 1 artykule 4 w ustępie. Zwolnieni z podatku zostaną także emeryci i renciści.
Skoro i tak nie jedzą, to nie produkują materiału, no bo niby z czego, he? Podkreśla pani Monika Sula. Czy rząd powstrzyma obywateli przed ucieczką do szarej strefy? Czas pokaże. Dla bilansu tygodnia Władka Białego, Władek Biały. Dziękujemy, Władku. Boże Narodzenie to święta szczególne, obchodzone przez większość ludzi na świecie. Jak jednak świętowali przedstawiciele plemienia Jakototako na wyspie Aitawiśtawio? Opowiedział nam o tym ośmioletni Bobo. Bardzo lubię Boże Narodzenie, ponieważ możemy wtedy biegać z gołymi fujarami, tak samo zresztą jak przez pozostałe 364 dni w roku. A jak świętowano na zaśnieżonym Podhalu? Ej, k***wa, niebo cymbu po pasterce urwał mi się film, powiedział nasz stały informator w terenie, pan Jasiek. Rzym. W błogosławieństwie miastu i światu papież Franciszek zaapelował o pokój na świecie słowami: Ludzie świata, dejcie spokój, o czym donosi nasz włoski korespondent Luciano Fafanculo. A na koniec coś lżejszego gatunkowo. Po ostatnim wielkim sukcesie benefisu w przyszłym roku zorganizowany zostanie kolejny benefis, na którym uhonorowany zostanie wielki erudyta, poeta, artysta oraz muzyk Stachu Stach, znany głównie ze swojej wybitnej piosenki pod tytułem Jestem twoją kokainą. O, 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 o. A poza tym życzę Państwu wszystkiego dobrego w nowym roku. Oczywiście po raz kolejny będziemy wszyscy mogli się napić tak, jak lubimy, ponieważ jest to fantastyczna okazja. Niedługo po tym jest kolejna okazja, bo jest Święto Trzech Króli, potem rozpoczęcie ferii, potem zakończenie ferii, potem Matki Boskiej Gromnicznej, potem Ostatki, Wielkanoc, Oktawa Bożego Ciała oraz Matki Boskiej Zielnej. Dobranoc Państwu.
Tak.